Opuścić. Kiedy Napoleon dotarł nad Berezynę, okazało się, że jest otoczony przez wojska rosyjskie. Wyglądało na to, że cała ta historia zakończy się szybko i dramatycznie, że Napoleon dostanie się do rosyjskiej niewoli, a jego armia zostanie całkowicie rozbita. Jak bardzo trudna to była sytuacja, może świadczyć zdanie, które wypowiedział wówczas jeden ze słynnych napoleońskich marszałków Ney. Jeśli Napoleon zdoła się wydobyć z tej afery, to chyba diabeł w nim siedzi. Ale Napoleon, nawet przegrywający wojnę, w dalszym ciągu był geniuszem wojny. I ten geniusz ujawnił się po raz kolejny właśnie w tej dramatycznej sytuacji. Napoleon postanawia po cichu zbudować most pod Studziankami przy równoczesnym pozorowaniu prób przejścia rzeki pod Borysowem. Jak się szacuje, Napoleon miał wtedy do dyspozycji już tylko 40 tysięcy żołnierzy, w tym 10 tysięcy Polaków. Mimo dramatycznej sytuacji Napoleon imponuje opanowaniem, spokojem, precyzją rozkazów. Każe palić akta i orły pułków, które przestały istnieć. Mróz pada do 30 stopni. Rosyjscy generałowie nie są w stanie dostrzec, że Francuzi pod Studziankami chcą sforsować Berezynę. Dają się wodzić Napoleonowi za nos. Tymczasem pod Studziankami, w lodowatej wodzie, stojąc nieraz po szyję, żołnierze budowali dwa mosty, które miały przynieść ocalenie niedobitkom Wielkiej Armii. 26 listopada zaczęła się przeprawa. Rosjanie nie zorientowali się na czas i Napoleon wymknął się z matni razem ze swoimi żołnierzami. Drodzy widzowie i słuchacze, polecam Państwa uwadze moje konto na portalu X, użytkownik Barzanin 1768. Omawiam na nim wydarzenia dnia oraz publikuję artykuły w ramach cyklu Bohater Tygodnia. Znajdziecie mnie Państwo również na Facebooku, użytkownik Barzanin 1768 oraz na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.